Hello. I want to play a game.
Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam grę Karty Dżentelmenów od wydawnictwa Kojar. Gra jest autorstwa Aleksandra Kozika i Marcina Jarosa, a to wydawnictwo słynie z tego typu gier, bo jak pamiętacie, w poprzednim odcinku prezentowałem Wam grę Nie Powinieneś. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji obejrzeć, to zapraszam, link wklejony w opisie. Wydawnictwo Kojar słynie z takich właśnie gier imprezowych. Karty Dżentelmenów bodajże są chyba pierwszą, którą wypuścili na rynek i spotkała się ona z dużym uznaniem wśród graczy. Tutaj mam akurat dwa pudełka, karty Dżentelmenów jeden i karty Dżentelmenów dwa. Z tej serii wyszło jeszcze kilka pozycji z kolejnymi numerami, ale spokojnie, jeśli chcecie na start mieć jakąś fajną grę imprezową, możecie wziąć jedno pudełko i zobaczycie wtedy, czy ta gra przypadnie Wam i Waszym znajomym do gustu. W jednym pudełku znajdują się pięćdziesiąt trzy karty czarne z pytaniami oraz sto sześćdziesiąt jeden białych kart z odpowiedziami. Dodatkowo w każdej serii są jeszcze takie karty in blanco czarne i in blanco białe, żeby wpisać własne pytania i własne odpowiedzi. To tak na wypadek, gdyby jakby, jakby jakimś cudem w tej dużej kolekcji nie było takiego, jakie chcielibyście zadać. Tutaj są połączone dwie talie. Pudełka na razie odłożę. A to dlatego, że jak gramy czasami z rodziną, no to już automatycznie poło- połączyliśmy sobie obydwa pudełka, więc nie odseparowałem ich tutaj, żebyście też zobaczyli, w jaki sposób prezentują się połączone zespały i, zestawy i jak dużo tych kart możecie mieć w swojej kolekcji. I tak, to jeszcze wracając do tych podstawowych informacji, gra, tak wspomniałem, dla osób pełnoletnich, a to dlatego, że zarówno w pytaniach, jak i w odpowiedziach zawierają niecenzuralne słowa, jest trochę też wulgaryzmów, więc dobrze jakby w tę grę nie grały młode osoby, żeby nie uczyć ich zawczasu tego typu słów. Ehm, więc osoby pełnoletnie, graczy, ile może się spotkać przy stole, to od trzech do piętnastu, a czas na jedną pełną rozgrywkę to około trzydzieści minut, może nawet szybciej, jeśli sprawnie i szybko będziecie zagrywać karty w trakcie gry. A kto wie, możliwe, że nawet te pół godziny zamieni się w godzinę i więcej, bo gra, jak się wciągniecie, jak wam się spodoba i waszym znajomym, to naprawdę potrafi e, zabrać wam wiele, wiele minut podczas jakiegoś wieczornego spotkania w gronie najbliższych. Jak przygotujemy, przygotowujemy grę? Przede wszystkim tasujemy każdy jeden zestaw. One są już to przetasowane przeze mnie wcześniej, więc nie będę tutaj tego wykonywał. Karty pytań kładziemy na środku. Tak samo tasujemy karty odpowiedzi i każdemu z graczy dajemy po dziesięć kart na rękę. Kolejność dobierania kart i losowania nie ma znaczenia.
Graczem rozpoczynającym, a jeszcze tak, te karty oczywiście zarówno odpowiedzi, jak i pytań zostawiamy na środku stołu, tak żeby były łatwo dostępne dla innych graczy. Graczem rozpoczynającym rozgrywkę w grę karty dżentelmenów jest najwyższy wzrostem gracz, który automatycznie staje się dżentelmenem lub jeśli jest to kobieta, staje się milady. I uroczyście oczywiście rozpoczyna grę. Dżentelmen odkrywa jedną czarną kartę i odczytuje na głos pytanie. Przykładowo, co Amerykanie wysłali głodującym Afrykańczykom? Pozostali gracze spośród dziesięciu białych kart wybierają najzabawniejszą, którą oczywiście według ich zdania, odpowiedź i podają zakrytą do dżentelmena. Ja, z racji, że byłem dżentelmenem w tej, w tej e, pierwszej kolejce, nie wykładam karty. Czekam tylko, co dadzą mi w odpowiedzi moi współgracze. I na przykład, niech będzie losowo pierwsza z góry, kładą mi oczywiście zakrytą. Pytanie cały czas jest dostępne widokiem, pytaniem do góry. Może się też zdarzyć, że pytanie często wymagać może więcej niż jednej odpowiedzi. A poznacie to po tym, że często na pytaniach są po prostu wykropkowane miejsca i w to miejsce musicie wstawić wasze odpowiedzi. I wtedy, wtedy każdy gracz jakby szykuje swój własny pakiet zakrytych białych kart, układając je w stos. Najniżej położona karta w stosie czytana jest jako pierwsza, a ta najwyżej jako ostatnia. To tak w gwoli też jeszcze dojaśnienia, bo możecie się spotkać z takimi pytaniami na kartach, gdzie właśnie wymagane są dwie odpowiedzi. Jest ich mniej, ale oczywiście mogą się trafić. I po zebraniu odpowiedzi od wszystkich graczy, gentleman czyta na głos pytanie i odpowiedzi ze wszystkich zebranych kart. To też taka podpowiedź, dla lepszego efektu humoru należy wręcz na przemian czytać pytanie i odpowiedź. Czyli co wysłali, co, wys, co Amerykanie wysłali głodującym Afrykańczykom? Pierwszy gracz. Branie z połykiem dla szpanu. Ale żebym wybrał. <clears throat> Drugie. Co Amerykanie wysłali głodującym Afrykańczykom? Przegłosowanie kolejnego rozbioru Polski. No akurat odpowiedzi teraz trafiłem nie do końca z, z, zgodne z pytaniem, no ale wiadomo, w trakcie, kiedy wy będziecie mieć na ręce dziesięć kart, no to możecie spokojnie te odpowiedzi sobie takie dobrać, żeby a bardziej, znacznie lepiej niż w tym moim przypadku pasowały do e, pytania. I kiedy już otrzyma e, gentleman w tej partii e, zestaw właśnie odpowiedzi, po przeczytaniu ich wybiera według swojego uznania najlepszą odpowiedź i daje właścicielowi tego, tej odpowiedzi czarną kartę pytania jako punkt. Czyli w tym przypadku no, dałbym przegłosowanie kolejnego rozbioru Polski. I to jest jego punkt na koniec gry. Raz użyte białe karty odpowiedzi nie mogą być ponownie wykorzystane przez graczy. Więc gentleman, osoba, która w danej kolejce jest gentlemanem, odkłada je na stos kart odrzuconych.
Po odrzuceniu każdy z graczy uzupełnia swój zestaw o kolejną białą kartę odpowiedzi i dobiera ją z tego górnego stosu. Oczywiście te, ten stos odpowiedzi też powinien być odpowiedzią do dołu. W kolejnej kolejce nowym dżentelmenem zostaje gracz wybrany zgodnie z ruchem wskazówek zegara i powtarza powyższe czynności. Czyli przykładowo jest gracz po mojej lewej, teraz dżentelmenem, czyli bierze pytanie, czyta je na głos. W tym przypadku ten gracz i ja wybieramy najbardziej pasującą odpowiedź do tego pytania. Dżentelmen czyta pytanie, odpowiedź, ponownie pytanie i odpowiedź i wybiera swoje e, odpowiedź, która jego zdaniem jest w tym przypadku najśmieszniejsza, najlepsza e, i temu graczowi wręcza kartę pytania. Tak naprawdę nie ma jednego ustalonego końca rozgrywki. Możecie dowolnie tutaj e, ustalić między swoimi znajomymi, kiedy chcecie zakończyć partię. Możecie się umówić, że do zakończenia wszystkich kart pytań. Możecie się umówić, że na przykład do, do dziesięciu punktów. No jak tak naprawdę chcecie, tutaj jest pełna dowolność. Bardzo jeszcze ważna rzecz, której, o której nie wspomniałem wcześniej, a jest warta na pewno zaznaczenia. Otóż karty, tak w, przypad- w przypadku gry Nie powinieneś, są dwujęzyczne. Jak weźmiecie kartę, czy to odpowiedzi, czy pytań, ten większą, większą czcionką jest zdanie i odpowiedź czy pytanie napisane po polsku. Po drugiej stronie nieco mniejszą czcionką jest po angielsku, więc możecie zagrać również ze znajomymi, którzy są nie z Polski lub tego języka po prostu nie znają. To jest podstawowy wariant gry, jest to pierwszy wariant gry. Za chwilkę Wam przedstawię również drugi, który jest równie atrakcyjny i równie e, fajny. Ale do tego drugiego wariantu, teraz może przy, przy okazji już oddam te karty, żeby tym graczom dam po jednej karcie. Drugi wariant gry jest dla też od trzech osób, ale maksymalna osób, która może go zagrać, jest mniejsza, bo wynosi dziesięć. Nazwa jakby tego wariantu to dżentelmeńskie, dżentelmeńskie opowieści. I co robimy przed rozpoczęciem rozgrywki? Karty pytań nie będą nam już tej jakby w tym wariancie potrzebne, więc na środku stołu ustalamy, ustawiamy tylko i wyłącznie karty odpowiedzi. I każdy z graczy bierze nie po dziesięć, tylko po pięć kart, żeby miał właśnie taką ilość na ręce, więc tym graczom już tutaj troszeczkę odejmiemy.
Najwyższy, najwyższy gracz ogólnie wzrostem rozpoczyna grę, stając się właśnie gentlemanem lub milady. I gracz rozpoczynający wybiera dowolną kartę spośród swoich pięciu kart i mówi na głos stworzone przez siebie pierwsze zdanie opowieści, yy, i używając hasła z wybranej karty. Następnie odrzuca zużytą kartę na stos kart odrzuconych. Czyli przykładowo dziewięć centymetrów dyndającej furii. Nowym dżentelmenem zostaje kolejny gracz, wybrany zgodnie właśnie z ruchem wskazówek zegara i kontynuuje ciąg logicznych historii poprzednika, wplatając w nią wybrane przez siebie hasło spośród swoich kart. Tutaj też bardzo ważna informacja, kiedy gracz nie jest w stanie kontynuować danej historii lub to uzyskuje punkt karny i rozpoczyna zupełnie nową opowieść. Pozostali gracze kontynuują oczywiście jego historię. Czyli na przykład dziewięć centymetrów dyndającej furii, skutecznie pozyskiwanie heroiny w warunkach domowych, no czy nam się to klei, czy nie, no można tutaj dywagować, ale to jest oczywiście przykładowo. I kolejny gracz oczywiście daje wielkie marzenia i małe penisy. O to nawet bardziej pasuje do tej pierwszej niż to drugie. Ale wiadomo, pięć kart, pięć różnych odpowiedzi, więc naprawdę duża dowolność i spory dobór tego, co możecie w ramach tej stwarzanej historii sobie tutaj ułożyć. I zakończenie rozgrywki następuje, gdy każdy gracz wyzbędzie się wszystkich kart. Przegrywa gracz, który uzyskał największą liczbę punktów karnych i raz użyte karty nie mogą być ponownie wykorzystane przez graczy. W grze, to jest bardzo ważne, w tym wariancie przynajmniej w, w porównaniu z pierwszym, nie dobieramy kart z tego stosu. Więc teoretycznie też możemy te karty gdzieś odłożyć na bok. Według mnie wariant pierwszy jest nieco lepszy, jest bardziej śmieszny, bo dochodzą właśnie te karty pytań, a naprawdę odpowiedzi, jakich można udzielać, są wielorakie, nie jeden raz przy niejednej odpowiedzi ze znajomymi, czy ze znajomymi, czy z rodziną mieliśmy naprawdę sporo śmiechu i podejrzewam, że i tak będzie w waszym przypadku. Gra imprezowa naprawdę bardzo ciekawa, bardzo popularna. Podejrzewam, że wielu z was miało okazję się już z tym tytułem spotkać, może nawet zagrać. Jeśli tak, to podzielcie się swoimi opiniami w komentarzu. Ja czy zachęcam, czy nie, ciężko mi powiedzieć. Akurat ja nie mam okazji dużo grać, wiele razy grać w tę grę. Grałem kilkukrotnie, ale mimo wszystko za każdym razem jak była już na stole, to bardzo fajnie spędzaliśmy ze znajomymi i rodziną czas, więc raczej polecam dla osób, które też będą miały okazję co jakiś czas spotkać się w takim większym gronie i w jakąś fajną, ciekawą imprezówkę zagrać. Tylko pamiętajcie, gra dla osób pełnoletnich, więc nie bierzcie tutaj do rozgrywki osób młodszych.
Jeśli chodzi o samo wykonanie, no to jak karty. One nie są jak z jakiejś cienkiej tektury, jest dość twarda i mocna, więc spokojnie wiele partii rozegracie, nie uszkadzając danych komponentów. A po zakończeniu pakujecie do pudełek i spokojnie mogą sobie leżeć na półce czy gdzieś w jakiejś szafce, nie za-, za-, zabierając Wam wiele miejsca, bo pudełka są naprawdę nieduże. Karty dżentelmenów, gra imprezowa, bardzo e, śmieszna, zabawna, e, więc serdecznie Wam polecam do sprawdzenia lub do zagrania, jeśli będziecie mieć taką okazję. E, a dziś dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Zapraszam do kolejnych, które już niebawem na moim kanale. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!